No. Są orzeszki. Chodź, Adelka, chodź. Są orzeszki. Mamy jeszcze chwilę, to dlatego mówię, włączę się. Ale nie na długo chyba, bo coś mnie... Ty! A masz piłkę. Coś mi w brzuchu burczy. Na obiad był bigos. Muszę się ogarnąć. Na obiad był bigos. Może być, dlatego idę do domu. Już nie zbaczam. Idę prosto do domu. Bezśpiesznie, bo nie chcę ten. Za bardzo tam, żeby się trząsło w brzuchu. <laughs> Trochę nazbierałem tych orzechów, zadowolony jestem. Ale to z tym orzechami jest tak, że ja wydawało mi się, że już te drzewa dosyć sporo ogołociłem, a potem się okazuje, że jak tylko tam gdzieś się spojrzy z innego kąta, pełno. Trzy takie woreczki już, trzy czy cztery? Chyba trzy. Trzy takie woreczki już tutaj nazbierałem. Z takich małych dwóch drzewek. A myślę, że jeszcze, oczywiście teraz, no, wydaje się, że już tam nie ma nic, albo niewiele, ale ja wiem, że tam przyjdę pojutrze, czy tam za 3 dni i będzie znowuż tak jak dzisiaj, woreczek. Okej, idziemy do domu. Nakarmimy wiewiórę. No i co? Idziemy się wykąpać, ogolić, bo zapuściłem się strasznie. I odpoczywamy. Telewizor mi się zepsuł. To jest też, kurde, masakra. Buty firmowe, telewizor Sony. 2 lata. I zepsuł się. Cały czas mruga taki jakiś dziwny plama na środku. Na szczęście okazuje się, że Sony daje na takie telewizory gwarancję. 3 lata. Dlatego mamy jeszcze gwarancję na ten telewizor. Zdjęcia porobione, wysłane. Zobaczymy, może coś to pomoże, może pomoże. Znaczy, no muszą to wymienić albo naprawić, no. Ale wydaje mi się, że nikt tego nie będzie naprawiał, po prostu to wymienią. Także byłoby fajnie. No też nie był tani telewizor, no nie jakiś tańszy, no nie jakiś drogi, ale też nie jakiś najtańszy. Adelka biega z kawalerem. O, bawi się. Rzadki widok, tak. Rzadki widok. Rzadki widok.
Dobra. Trochę sobie pogadałem. Dzwonię do mamy. Jeszcze mamie trochę potruję. Jedziemy do domu. Idę jak najkrótszą drogą, bo mówię się, martwię się, że mi ten gdzieś mnie złapie w połowie drogi. Na razie jest okej. Ale to wiadomo. To też fajnie pieski sobie biegają. Dobra, kończymy. Na razie.